Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z udziałem posłów Joachima Brudzińskiego, Bolesława Piechy i Czesława Hoca. Oddaję głos przewodniczącemu Komisji Zdrowia, panu posłowi Piesze.
Dzień dobry Państwu. Chciałem poinformować, że wczoraj na ręce przewodniczącego Komisji Zdrowia wpłynął wniosek. Wniosek grupy posłów o pilne zwołanie Komisji Zdrowia, które będzie poświęcone bardzo dziwnym działaniom rządu związanym z prywatyzacją polskich uzdrowisk. Ja przypomnę, że jeszcze nie tak dawno do odpowiednich ustaw były rozporządzenia, które zakładały, że pewne uzdrowiska traktuje się jako wartość ogólnonarodową i nie będą one podlegać prywatyzacji. Powiem więcej, że myśmy się również zgadzali na prywatyzację części uzdrowisk i pieniądze z tej prywatyzacji miały być przekazywane na remont i dokapitalizowanie tych uzdrowisk, które pozostaną w ręku państwa. O czym mówimy? Ano mówimy o takich uzdrowiskach jak Kołobrzeg, największe uzdrowisko polskie, Świnoujście, Rymanów-Zdrój, Ciechocinek, Krynica, Lądek-Zdrój i Busko-Zdrój. Przypomnę, że chociażby Ciechocinek jest znany jako światowe dziedzictwo, jeżeli chodzi o tężnię. Okazuje się, że koalicja PO-PSL chce w prosty sposób sprywatyzować za niewielkie pieniądze 6 z tych uzdrowisk. Nie chce prywatyzować, tak jak mówi wielkodusznie, tylko Krynicy, ale to nie z tego powodu, że nie chce, tylko z tego powodu, i tutaj jest clue, że w tej chwili prowadzone są prace modernizacyjne finansowane z budżetu państwa. Na czym więc rzecz polega? Wyremontować za pieniądze publiczne i za pieniądze śmieszne, bo mamy tutaj wycenę tych uzdrowisk około 120 milionów, sprzedać i przewłaszczyć. Ja rozumiem, że być może pan minister Rostowski szuka jakimś cudem zapewnić dziurę budżetową. Natomiast nie rozumiem, dlaczego chce się takimi działaniami przewłaszczać to, co zostało za pieniądze publiczne wyremontowane i doprowadzone do pełnej użyteczności. O szczegółach przynajmniej dwóch najważniejszych uzdrowisk poproszę kolegów. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan poseł Hoc.
Proszę Państwa, ja pochodzę z pięknego i największego uzdrowiska w Polsce, z Kołobrzegu. Jestem posłem, również jestem lekarzem. I proszę Państwa, chciałem Państwu przybliżyć, za jaką sumę to piękne uzdrowisko w Kołobrzegu jest oszacowane. Za około 20 milionów złotych chce się sprzedać następujące obiekty i jednostki należące do uzdrowiska Kołobrzeg, a więc sanatorium Perła Bałtyku, kiedyś Kombatant. 5 szpitali uzdrowiskowych bardzo nowoczesnych, wyremontowanych: Mewa 1, Mewa 2, Mewa 3, Mewa 4, Mewa 5. Szpital uzdrowiskowy Muszelka. Szpital dziecięcy uzdrowiskowy, jedyny zresztą taki w Polsce, Słoneczko. I również, co jest bardzo istotne, wyremontowane i bardzo nowoczesne zakłady przyrodolecznicze numer 1, zakład przyrodoleczniczy numer 2. I jednocześnie kopalnia Mirocice, kopalnia Borowiny, jest to zakład górniczy należący do Do uzdrowiska SA Kołobrzeg, jednocześnie oczywiście złoża, bogate złoża solanki. Kołobrzeg znany jest z czarnego złota, czyli z borowiny, z płynnego białego złota, czyli bogatych złóż solanek, jednocześnie też wody mineralnej. Proszę Państwa, jeszcze tak niedawno rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u zarzekał się, że nie będzie prywatyzować służby zdrowia, a przecież lecznictwo uzdrowiskowe to jest ważny element systemu ochrony zdrowia. W Konstytucji mamy zagwarantowany równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej, w tym właśnie lecznictwa uzdrowiskowego, a przede wszystkim w ustępie trzecim jeszcze mówimy, że dla osób starszych. I oto się okazuje, że rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u te dobra narodowe, te srebra rodowe, narodowe uzdrowiska chce prywatyzować i to za sumę taką, którą podałem, 20 milionów złotych na przykład uzdrowiska Kołobrzeg. Chciałem powiedzieć, proszę Państwa, tak dla porównania, że z prasowych doniesień 1 kilometr autostrady A2 kosztował 60 milionów złotych, czyli za 60 milionów złotych, czyli za 1 kilometr autostrady A2 moglibyśmy zakupić 3 uzdrowiska w Kołobrzegu. Mało tego, dowiadujemy się z doniesień prasowych, że 1 kilometr obwodnicy Warszawy, najdroższej obwodnicy świata, kosztował 200 milionów złotych. Czyli za 200 milionów złotych moglibyśmy wykupić, zakupić 10 uzdrowisk w Kołobrzegu. Dobro narodowe, jeszcze raz podkreślam, nasz majątek narodowy, a jednocześnie też majątek publiczny tych ludzi, którzy pracowali, załóg. Nikt się nie pytał ich, nie było żadnych konsultacji społecznych, nie było żadnych negocjacji. Arbitralna, ex cathedra decyzja rządu Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Prywatyzujemy za przysłowiową czapkę gruszek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę Państwa. Nie tylko dlatego, że reprezentuję Pomorze Zachodnie, a na Pomorzu Zachodnim nie tylko to piękne uzdrowisko, jakim jest Kołobrzeg, ale również równie piękne uzdrowisko, jakim jest Świnoujście, też przeznaczone do sprzedaży za tę przysłowiową czapkę gruszek. Również mowa jest około 20 milionach złotych. Proszę Państwa, to uzdrowisko posiada 5 bardzo atrakcyjnie położonych i również wyremontowanych w ostatnich latach z naszych pieniędzy, naszych podatników. Jeden przykład, uzdrowisko Świnoujście zainwestowało w remont sanatorium Bursztyn na przestrzeni ostatnich lat około 5 milionów złotych. Jeden budynek Bursztyna. Ale oprócz tego, proszę Państwa, to są nieruchomości w pasie technicznym, w najbardziej atrakcyjnej lokalizacji, bo na Wydmach w Świnoujściu. Bardzo atrakcyjna działka, duża działka w Międzyzdrojach, duża działka w Świnoujściu przy ulicy Karsiborskiej i to wszystko chce się sprzedać za 20 milionów złotych. Proszę Państwa, a jak wycenić kopaliny? Jak wycenić złoża solanki chociażby w Świnoujściu? Wspomniana Krynica, która dzisiaj z tych powodów, o których mówił pan przewodniczący Piecha, póki co do prywatyzacji przewidziana nie jest, ale idę o zakład, że jeżeli uda im się skutecznie sprywatyzować, czyli sprzedać za bezcen te 6 uzdrowisk, za chwilę będziemy mieli do sprzedaży perłę uzdrowisk Wpisaną na trwale w naszą kulturę, naszą historię, jakim jest uzdrowisko w Krynicy. No jak wycenić nowy dom zdrojowy, jeden z najpiękniejszych budynków modernistycznych współczesnej Europy? Jak wycenić stary dom zdrojowy na deptaku w Krynicy? Jak wycenić w końcu źródła wód mineralnych? To wszystko oddaje się, podaje te ceny za portalem Rynek Zdrowia za sumę 120 milionów złotych. Proszę Państwa, nie znajduję innego wytłumaczenia, jak tylko kolejny dowód na to kręcenie tego loda, o którym wspominała pani była posłanka Platformy Obywatelskiej, pani Sawicka. Bardzo charakterystyczna jest tu postawa, bardzo tchórzliwa obecnego ministra zdrowia Bartosza Arłukowicza, bo on swoją decyzją mógłby ten proces powstrzymać. Nie zabiera publicznie w tej sprawie głosu ani stanowiska. I proszę Państwa, bardzo krytycznie jako Prawo i Sprawiedliwość do tego pomysłu podchodzimy. Nie tylko dlatego, że pierwotnie w założeniu, wtedy kiedy godziliśmy się na prywatyzację tych pomniejszych uzdrowisk typu Kamień Pomorski, to jednak ta zgoda wiązała się z następującym transferem środków finansowych uzyskanych ze sprzedaży tych uzdrowisk. Otóż one miały zasilić te 7 uzdrowisk narodowych, ich modernizację, ich przystosowanie do tego, aby ludzie starani bardzo ciężką pracą mogli w godziwych warunkach tę odrobinę luksusu i dla podratowania własnego zdrowia móc skorzystać. Proszę Państwa, dzisiaj około 2 lat przeciętnie ubezpieczony w Narodowym Funduszu Zdrowia czeka na skierowanie do uzdrowiska, czy to w Świnoujściu, w Kołobrzegu, w Lądku Zdroju, czy w Busku Zdroju. Proszę Państwa, dzisiaj rząd Platformy Obywatelskiej arbitralnie podnosząc wiek emerytalny do 67 roku życia, sprzedając te uzdrowiska, które jeszcze pozostają w rękach Skarbu Państwa, daje wyraźny sygnał do społeczeństwa, że pracujcie do śmierci. Nawet możliwości podratowania zdrowia w uzdrowisku państwowym pracownicy, obywatele polscy mieć nie będą. To jest około 500 osób na przykładzie jednego uzdrowiska w Świnoujściu w ramach jednego turnusu. Jeżeli to pomnożyć w skali całego roku, to już są tysiące ludzi. Jeżeli pomnożyć to przez Kołobrzeg, Busko-Zdrój, Lądek-Zdrój, Krynicę, Ciechocinek, dziesiątki tysięcy ludzi przez najbliższe lata nie będzie miało możliwości, naszych rodziców, no, ludzi staranych, doświadczonych bardzo ciężką pracą, nie będą mogli skorzystać z tego dobrodziejstwa, jaką jest medycyna, jaką jest balneologia. Proszę Państwa, wczorajsze orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego w sprawie działek i to zacieranie rąk przez polityków Platformy Obywatelską, te kabotyńskie wypowiedzi marszałka Niesiołowskiego w stacjach telewizyjnych, cieszącego się z tego powodu, że około 4 milionów Polaków być może za chwilę, jeżeli taka będzie wola ze strony Platformy Obywatelskiej, zostanie pozbawionych kolejnej możliwości regeneracji i odpoczynku, jakim są działki pracownicze. Jak to wszystko złożyć? Podniesienie wieku emerytalnego, sprzedaż i odebranie możliwości leczenia uzdrowiskowego poprzez prywatyzację, czyli sprzedaż za bezdurno uzdrowisk, likwidacja ogródków działkowych, bo zmierza to w tym kierunku, że Platforma Obywatelska, jeżeli tutaj postawi tamę i przez te półtora miesiąca jako Sejm nie wypracujemy pewnych rozwiązań za półtora miesiąca, półtora roku. Półtora roku. Do przygotowania nowej ustawy nie będzie możliwości, znaczy otworzy się możliwość sprzedaży i tych bardzo atrakcyjnych działek i gruntów, szczególnie w tych samorządach, które dzisiaj no, są w rękach Platformy Obywatelskiej. No, na takim najbardziej dochodowym interesem może być sprzedaż działek w Warszawie, więc pani Hanna Gronkiewicz-Waltz niewątpliwie jest tym bardzo zainteresowana. I proszę Państwa, reasumując, można by powiedzieć, że, podsumowując, można by powiedzieć, że dla tej władzy, tego ministra, tego premiera najważniejsze jest, żeby zgadzały się słupki i wskaźniki. Nie chcę powiedzieć, że najważniejsze jest kręcenie lodów, bo o tym mówiła koleżanka wspomnianych polityków, pani minister Sawicka, natomiast bardzo, bardzo daleko, bardzo daleko z tyłu jest interes zdrowotny naszych obywateli. A każdy z Państwa może wyciągać wnioski, czy jest to tylko demagogiczny kolejny atak opozycji, jak niejednokrotnie słyszeliśmy pod naszym adresem, czy są to fakty, z którymi bardzo trudno nawet najzagorzalszemu lemingowi i miłośnikowi Platformy Obywatelskiej, który dzisiaj wstydzi się przyznać do tego, że na nich głosował, czy takie są fakty. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, prosimy o pytania.
Dzień dobry, Tomasz Grzelewski,
Była koleżanką ministra.
Telewizja Superstacja. Mogę?
Proszę, oczywiście.
Panowie, czy zamierzacie skierować jakieś oficjalne stanowiska? Może już to zrobiliście właśnie do ministra zdrowia, wszak Bartosz Arłukowicz też jest z Pomorza Zachodniego i powinien chyba dobrze rozumieć tę sprawę.
Mało tego, został nagrodzony ponad 100 tysiącami głosów wyborców z Pomorza Zachodniego, czyli również mieszkańców Świnoujścia i pracowników uzdrowiska Świnoujście. I chętnie usłyszałbym odpowiedź na pytanie, czy Bartosz Arłukowicz popiera pomysł sprzedaży uzdrowiska w Świnoujściu. No ale dzisiaj odpowiada nie tylko za uzdrowisko w Świnoujściu, ale za wszystkie uzdrowiska w Polsce.
Panie redaktorze, zaprosiliśmy na to nadzwyczajne posiedzenie Komisji Zdrowia, zaprosiliśmy pana Bartosza Arłukowicza, pana ministra Skarbu Państwa Mikołaja Budzanowskiego, przedstawicieli dyrekcji tych 6 uzdrowisk, przedstawicieli związków zawodowych i również przewodniczących rad miejskich tych miast, które mają być poddane prywatyzacji tych uzdrowisk narodowych. Zobaczymy, co odpowie pan minister zdrowia, zobaczymy, co odpowie pan minister Skarbu Państwa i podejmiemy stosowne decyzje, łącznie z tym decyzjami, że jak dojdzie do prywatyzacji, zastanawiamy się jako Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość do Trybunału Konstytucyjnego, bo uważamy, że są naruszone wartości konstytucyjne, już nie mówiąc o pierwszym artykule, że jest wspólnym dobrem Rzeczpospolita dla wszystkich obywateli. Jednocześnie uważamy, że jest naruszony artykuł 68 ustęp 2 i 3, a nawet i też pierwszy, bo każdy ma prawo do ochrony zdrowia, a w tym przede wszystkim ustępie trzecim przede wszystkim ludzie starsi. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że ci ludzie starsi zostali pozbawieni tego równego dostępu, zostaną pozbawieni tego równego dostępu do tych świadczeń z zakresu lecznictwa uzdrowiskowego.
A kiedy posiedzenie komisji?
30 dni chyba, tak?
20.
Artykuł 152 ustęp 2 reguluje dokładnie, w jakim trybie zwoływane jest nadzwyczajne posiedzenie komisji. Śpieszę Państwa poinformować, że komisja zbierze się 25 lipca, godzina jeszcze nie ustalona, w Sejmie. Zaproszony jest minister zdrowia, minister Skarbu Państwa oraz strony społeczne. Sądzę, że będzie to dobra okazja, żeby wysłuchać argumentów tej strony, dlaczego najpierw się remontuje za publiczne pieniądze, a potem się za bezcen sprzedaje.
A jeszcze nawiążę tylko jedno, jeszcze powiem, że w prawie geologicznym i górniczym wynikające z konstytucji jest też ochrona kopalin leczniczych jako surowców strategicznych i to jest własność Skarbu Państwa. I uważamy, że może być też naruszone właśnie prawo górnicze i geologiczne, ale przede wszystkim konstytucja w zakresie kopalin leczniczych jako surowców strategicznych.
Jeżeli to wszystkie pytania, dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.